No mają jakieś pół kilometra, może 350 metrów do tamtych, także dajemy, dajemy panowie.
Uwaga, uwaga. No będzie ciężko łapać.
Sensu. Będzie ciężko ich łapać.
Przecież z przodu mieli przypinać, bo z przodu widać bardziej. Z przodu, bo taka była informacja, żeby z przodu. Dobra. Dobra, ale chodziło o to, ja prosiłem, żeby podali z przodu, bo to wtedy widać, jak dojeżdża, że
Ale jak on się tak...
No, to przodu na linię mety wyjdzie. Na linię mety.
Jest kolejny uczestnik wyścigu. Odsuwamy się. Z numerem 49.
Bo tutaj jest nie widać, a poza tym jeszcze stwarzamy zagrożenie.
No ciekawe, ciekawe, szanowni państwo, bardzo ładnie nam się tutaj rozciągnął ten peleton. Mi się wydaje, że też oni będą cały czas pracować i to będzie się cały czas jeszcze wydłużać nam ten peleton, że jednak tam znajdą się tacy uczestnicy, którzy będą chcieli mocno pocisnąć, że to się nam rozciągnie. Pan z numerem 48 zdaje się skończył wyścig, jakaś niedyspozycja. O, flak.
Przez szuter.
Przez szuter, tak?
Ale w przyszłym roku będzie lepiej.
W przyszłym roku będzie lepiej, w tym roku zeszło powietrze. No rzeczywiście. I musiał pan prowadzić już kawałeczek. Tak, tak, ale w całkiem niezłym czasie.
No, bardzo się cieszę właśnie, że udało się z pierwszą grupą dojechać, także bardzo fajna impreza, dziękuję bardzo. Sorry, że tak krótko, no ale...
Ale proszę nie przepraszać, no jechał pan na granicy możliwości sprzętu, no i sprzęt nie wytrzymał.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. I mamy kolejnego uczestnika. Proszę tam uważać przy bramie, proszę się odsunąć. I kolejni uczestnicy z numerem 50, nie wiem ile, bo ręka mi zasłoniła 6, tak? No jednak tu są spore prędkości i musimy tu zachować bezpieczeństwo. I kolejny uczestnik. Jakie ostre zakręty. I 22. Numer 38, dzień dobry. A tutaj nie widać numeru.
Daję, ale nie idzie.
No, trzeba przyznać, że jest tempo fajne i rowery mają naprawdę sprawne. Widać, że takie szybkie na tych wąskich kołach to ostro idzie. A gdzie te dzieci z klasy ósmej, z gimnazjum, z liceum, gdzie oni są? Przyznam się Państwu, że największe wrażenie właśnie robi na mnie ta najmłodsza kategoria, bo to mogą być nasi przyszli zwycięzcy, reprezentanci Polski być może.
Trudno będzie ich wychwycić.
Proszę się odsunąć z drogi szybko. Szanowni Państwo, wszyscy bierzemy odpowiedzialność za zabezpieczenie tego odcinka. Proszę się odsunąć. Bardzo proszę się nawzajem upominać. Szanowni Państwo, to jest niedopuszczalne. Bardzo proszę.
I poroś jest.
Mam nowy chór i dźwięk i ludzi nowych, mam nie straszy noc.
I przejeżdża metę numer 16, półmetek.
Słońca blask wypali nam zobaczymy świat. Dali nas Ja nie chcę iść pod wiatr, by wieje w dobrą stronę, nie chcę biec.
Nie rozchodzimy się na drogę, trzymamy się boku. Gdzie pani idzie? No gdzie pani idzie? Tak, po środku. Bokami chodzimy. Bardzo proszę, uwaga, bo jadą. Uwaga, bo jadą. Tutaj niech pan się odsunie. Szanowni Państwo, no jeszcze na mecie nie widziałem uczestników z tej młodszej kategorii, czyli klasa siódma, ósma, pierwsza gimnazjum, druga gimnazjum, klasy liceum. Nie było ich jeszcze. Jaka duża jest dysproporcja. Minęło już 27 minut od startu. No, wydaje mi się, że będziemy mogli za chwilę się spodziewać tych uczestników też. Ale niebawem prawdopodobnie wjadą na metę ci, którzy ukończyli już pierwsze kółko. Oni mogą być za jakieś, bo przyjechali zdaje się 5 po, pierwsza osoba. 20 minut jechali, czyli jeżeli by utrzymali tempo, no to będą 25 po godzinie 11. Nie, jeszcze po pierwszej pętli wszyscy nie wrócili, mamy jeszcze całkiem sporo uczestników. Tu mamy pana z numerem 57.
No dobra, ale bo oni spadną, żeby gdzieś parło. Zrobię porządek.
Tak.
Coś się wywróci, to
Nie, ale Tak więc, szanowni państwo, w historii amatorskiego wyścigu rowerowego po Brudzeńskim Parku Krajobrazowym teraz mamy 12, ale pierwsze 7 wyścigów, zdaje się, tu mówi pan Andrzej Wójt gminy Brudzeń Duży, że te wyścigi odbywały się właśnie to były przełajowe wyścigi przez bagna, przez jakieś błota.
Tak, oczywiście. No pierwszy wyścig, pierwszy, drugi, trzeci, który organizowaliśmy, amatorski wyścig, to był rzeczywiście po dolinach, wąwozach, ścieżkach polnych, leśnych, dróżkach, poprzez strumyki wodne. Organizowany był wiele, wiele lat temu, to już kilkanaście lat. Robiliśmy to wespół ze znajomymi, z przyjaciółmi. Właściwie jeszcze wówczas to nawet wszyscy byliśmy w takim wieku studenckim. Na pierwszy to pamiętam, że około 13-16 uczestników mniej więcej brało udział w pierwszych dwóch, trzech, no ale później to grono się coraz bardziej powiększało, więc w tej chwili jest to już taki wyścig no, od kilkudziesięciu, 80 do 100, stu kilkudziesięciu osób co roku gromadzący. Natomiast oczywiście, tak jak już mówiłem, za rok wracamy do przełajów MTB. Myślę, że to jest największa atrakcja tutaj Brudzeńskiego Parku Krajobrazowego, gminy Brudzeń. I to będzie atrakcyjne. Na pewno postaramy się, żeby to było atrakcyjne i dla uczestników, i też dla obserwatorów.
Czy przejedzie pan trasę przed wyścigiem? Razem będzie jakaś komisja zatwierdzająca?
Ależ oczywiście, no ja tą komisją, <laughs> ja jako ta osoba decydująca na pewno
Zapozna się pan z trasą.
zapoznam. No przede wszystkim ja się z nią na co dzień niemal zapoznaję. To są te ścieżki polne i dróżki, które ja bardzo często w ramach rekreacji, czy to joggingu, biegów, czy pieszych marszobiegów pokonuję. Także znam je naprawdę znakomicie.
Czyli preferuje pan takie sporty właśnie raczej no nie na rowerze, tylko bieganie, chodzenie, tak?
No raczej tak, raczej tak. Jeżeli o mnie chodzi,
I małżonka też, tak lubi?
no to raczej małżonka jest taką stacjonarną osobą.
A, rozumiem. Woli telewizję.
No może nie telewizję, ale bardziej stacjonarną, ale jeżeli chodzi o marsze, na pewno też.
Na pewno też.
Marsze, spacery oczywiście, że też.
A pani Maria Maraszek, zastępca wójta, też udziela się pani na rowerze, czy raczej nie?
Ja też bardzo chętnie jeżdżę na rowerze, tak bardzo amatorsko, ale lubię. Lubię spędzać również z rodziną na rowerze. Wszyscy
A właśnie przez linię półmety, przez półmetek przyjechał najstarszy uczestnik, nasz stary przyjaciel, który tu corocznie jeździ. Więc takie piesze też, tak?
Piesze jak najbardziej. Takie piesze wycieczki, ale rowerowe oczywiście też, bo mamy tak urokliwych dużo miejsc tutaj na terenie naszej gminy, że naprawdę można przyjemnie, aktywnie spędzić czas.
No, mazowiecka Szwajcaria. Przyznam się, że byłem na spływie takim kajaczkami z dzieciakami, z żoną. Babcia była, babcia to tak płynęła, że aż przewróciła się na tym kajaku i cała mokra była, także było po prostu super. Wszyscy byli zachwyceni. Woda, no i ta przestrzeń. No naprawdę macie tu niezwykłe tereny, wydaje mi się, które mogłyby przyciągnąć rzesze ludzi. Sam się zastanawiam, czy wartość tego polega właśnie na tym, że to nie jest jakoś bardzo tak zorganizowane, że nie ma McDonalda i tych wszystkich rzeczy, czy właśnie to powinno być i by jeszcze więcej przyciągnęło. Sam nie wiem, co jest lepsze i o co powinniśmy zadbać, ale tereny macie przepiękne.
Tak, to prawda, tereny mamy przepiękne, także możemy aktywnie i mieszkańcy, i goście, którzy do nas przyjeżdżają, możemy spędzać aktywnie, przyjemnie czas na łonie natury, oglądając nasze tutaj piękne, urokliwe miejsca.
Bardzo dziękuję za rozmowę. No i czekamy na uczestników, a tu widzę z numerem 34 lokalna chyba pani tutaj. Tak, na tym samym rowerze, na którym jeździ po mleko. Szanowni Państwo, to ten sam sprzęt. Emilia? Maria. Pani Maria Grabarczyk z numerem 34. No dzisiaj bez mleka, ale jedzie dziarsko.
Może przypomnij, mamy zawodników z Warszawy, Włocławka, Gostynina, Płocka.
Mamy, szanowni Państwo, dzisiaj w wyścigu ponad setkę zawodników z Warszawy, z Gostynina, z Włocławka, z Płocka. Oczywiście cała plejada gwiazd z Dobrzynia i z Trubczewa, no i z Brudzenia.
Druga pętla chyba w trochę wolniejszym tempie.
No nie, jeszcze nie ma, jest dopiero 19 po 11. Jeżeli by utrzymali tempo, to powinni być tu 25 po. To musieliby tam odpalić te silniczki elektryczne, żeby...
Dotarli, bo się boję, że ci pierwsi
Pocisnęli chłopcy, a może? Tak, ale daleko. Panie wójcie, ale to jest sygnał taki, jakby ktoś potrzebował pomocy lekarskiej. Trzy, może? No, 5.
Szanowni Państwo, więc włączmy kamery. Ja bardzo teraz wszystkich Państwa proszę o pomoc, ponieważ oni tak szybko jeżdżą, a numery pochowali, więc wszyscy tu bacznie uważajmy, kto który wjeżdża, dobrze? Ja będę mówił na głos. Pierwszy, drugi, trzeci. No i spróbujmy tu zadbać o to, żeby, że tak powiem, zlokalizować każdego zawodnika. No i też przypominajmy sobie, żeby ta przestrzeń tu była wolna. Jeżeli ktoś by się zatrzymał rowerem zaraz tu za metą, też go przesuwajmy dalej, żeby nie zablokował przejazdu dla pozostałych. Zawodniczka z numerem 14. Zawodniczka z numerem 64. Pierwsze kółko czy drugie? Drugie już? Drugie. Pierwsze. Jadą! Jadą, szanowni Państwo! I pierwszy może być tylko jeden. Odsuwamy się na boki. No, przygotujmy się do szybkiego liczenia. Będę podawał numerki. I jako pierwszy wjedzie na linię mety zawodnik z numerem 59, następnie 44 i potem dwóch nie widziałem, potem 60 i teraz wjechał 35, teraz nie widzę. 53 tutaj.
54, Jarosław Mata.
Teraz 54 wjeżdża. Panowie, ja proponuję, żebyście się ustawili, kto za kim wjechał, bo tu jest problem. Bardzo proszę tam się ustawić w kolejności, kto za kim wjechał, bo to będzie potem niesmak. I numer 20. Ale panowie, ja naprawdę nie żartuję, ustawcie się mniej więcej, kto za kim... Dobra, okej, bo słuchajcie, to tak szybko żeście wjechali, że mamy tu problem troszeczkę.
59 pierwszy.
Ale na pewno
59.